Dzień dobry. To jest odcinek zamiast Studio Dziki Zachód, którego dzisiaj w Radiu Wnet nie było. 11 listopada. Robię odcinek sam. 11 listopada. Takie widziałem obrazki z Polski. Bardzo jestem dumny, że jestem Polakiem. No w tym roku nie pojechałem, albo wybory w USA, albo mogłem pojechać do Warszawy i wybrałem dla państwa wybory w USA, ale teraz tu jako Polak chcę omówić to. Bardzo mi się podoba to, że tam tyle rac było, pomimo różnych zakazów i że było tyle flag i że ludzi było tyle. Co roku mnie to wzrusza, kiedy to widzę, a kiedy jestem sam na Marszu Niepodległości, też mnie wzrusza i porusza do żywego. Jak się te zdjęcia oglądało, to <laughs> nie było widać głów, tylko flagi. Bo na Marsz Niepodległości przychodzą ludzie i każdy chce mieć swoją flagę. To jest przepiękne. Co do tych rac, których nie zabrakło, jak widzę, to ja uważam, że naród ma prawo sobie odpalać fajerwerki kiedy chce, a władza ma się naszykować z gaśnicami, żeby w razie jakiegoś zagrożenia poratować gaśnicą albo strażą pożarną. Nie policyjne wozy, które sikawkami rozpędzają tłum. Nie, nie. Władza jest od sprzątania po narodzie, kiedy naród troszeczkę nabrudzi. Od tego jest władza, za to władzy płacimy. A nie od tego, żeby zakazywać rac. I teraz uwaga, ten tutaj facet wyglądający na chłystka, to jest wojewoda mazowiecki. Ja go nie wybierałem. Jak ma podpisane Platforma Obywatelska i ma ten uśmieszek od Donalda Tuska przyklejony, no to mógłby na buzi swojej też mieć taki sam uśmieszek, a on ma dokładnie odwrotny. To teraz dopiero się u niego uśmieszek pojawia. I tenże facet wprowadził, nazwisko niech ma, Mariusz Frankowski. I zapamiętamy go sobie źle. Mariusz Frankowski wydał zakaz następujący. Uwaga, pokazuję, objaśniam. Zakaz posiadania, przemieszczania i używania środków pirotechnicznych, czyli rac, fajerwerków i innych takich rzeczy, które ja tu w Ameryce mogę sobie używać, kiedy mi się żywnie podoba. I w Polsce powinno być tak samo. Kiedy mój stryj miał 80. urodziny, to ja musiałem nielegalnie odpalić fajerwerki. Kupiłem wcześniej, sprowadziłem, wystawiłem w bezpiecznym miejscu na plaży, wkopałem, żeby się nic nie zapaliło. Mieliśmy gaśnicę i całe jezioro i wiaderka w pobliżu. Polak potrafi się ogarnąć i nie podpalić całego miasta. Kibole doskonale sobie radzą z ukrywaniem tego bardzo głęboko gdzieś w swoim ciele. Jakoś nie słyszałem, żeby na stadionach były masowe zapalenia się kiboli.
Potrafimy sobie radzić dużo lepiej. Ten gość, ja podejrzewam, że on ma kłopot z zapałkami nawet. No nie wygląda mi na inteligenta i praktyka, który sobie jest w stanie poradzić z czymś takim jak pirotechnika. Ale to nie jest powód, żeby zakazywać wszystkim. Powinien w ogóle nie istnieć zakaz. Jest kodeks karny, który mówi, że za podpalenie, za wybicie komuś szyby są różne kary i odszkodowania i to ogarnia sprawę. Natomiast jak jest marsz, bądź impreza taka jak 80. urodziny mojego stryjka, no to odpalam fajerwerki, bo mam na to chęć. Jeżeli przeszkadzam sąsiadom, bo jest po 22, jesteśmy w strefie ciszy, no to jest na strefę ciszy jest paragraf i na przeszkadzanie sąsiadom. Więc nie podoba mi się to i nie należy się do takich przepisów stosować. Uwaga, szkoda, że ta prywatna instytucja o nazwie Marsz Niepodległości, która organizuje Marsz Niepodległości i chapeau bas i chwała panom wszystkim za to, szkoda, że nie poszła do jakiegoś prawnika, który by to przeczytał i szybko by rozbroił. Otóż ten przepis wojewody mazowieckiego Frankowskiego był nieważny z powodu tego, w jaki sposób został napisany. Tenże facet tutaj na jeden dzień wprowadził zakaz posiadania, przemieszczania i używania materiałów pirotechnicznych. Jeżeli przepis jest niewykonalny fizycznie, to jest nieobowiązujący. A tego przepisu nie da się, nie można było go wykonać. Gdyby ktoś strasznie mocno chciał się zastosować do tego przepisu, to nie ma fizycznych możliwości wykonania jego, bo skoro na jeden dzień wprowadzony jest zakaz posiadania, ale nie ma instrukcji, jak ja mam się pozbyć. Posiadam przed 11 listopada 10, czy kiedy tam ogłosił ten przepis, nieważne, ogłosił, no i ja posiadam. Jak mam przestać posiadać coś, co posiadam? Wyrzucić normalnie nie mogę, odpalić w Polsce też nie mogę, bo są zakazy odpalania fajerwerków i innych materiałów pirotechnicznych poza wyznaczonymi przestrzeniami i datami. Przemieszczać się z tym nie mogę, no 11 listopada nie mogę, używać nie mogę, dobra, ale jest zakaz posiadania. Jak mam się na ten jeden dzień pozbyć czegoś, co posiadam i zrobić to legalnie? Zakopać do ziemi miałem? A w dodatku, jak można wprowadzić zakaz posiadania czegoś, co zostało kupione legalnie, jest w legalnym obrocie i ja to mogę posiadać. We wszystkie inne dni roku posiadać mogę. Z odpalaniem są kłopoty. Przepis był nieważny od samego początku, tak samo jak uważam, że ten facet jest nieważny. No, zwyciężył w demokratycznych wyborach Platforma tego innego i śmego i owego, ale może mi się nie podobać? Może. Na razie jeszcze nie wsadzał mnie do więzienia za to, że mi się gość nie podoba jakiś, który jest wojewodą mazowieckim. Mnie się nie podoba, że on jest wojewodą mazowieckim. I uwaga, Trudne dzieciństwo w Zabrzu 18 lutego. I można zabrać każdego dziecko, staruszka, bo nie ma żadnego świntuszenia, ani jednego przekleństwa nie ma. Czyściusieńki, czyściusieńki stand-up. 2 godziny śmiechu. Bite 2 godziny. Otóż na balkonie był taki napis: prawdziwi patrioci nie maszerują z faszystami. Tu jest napisane. Ogólnie to zdanie w zasadzie jest prawdziwe i tak trochę nie wiadomo, czemu oni to wywiesili. Czy to oni o sobie mówią, bo to Antifa jakaś wywiesiła. A Antifa, jak wiemy, jest organizacją faszystowską. Ona się nazywa Antifa, ale reprezentuje sobą wszystko, co reprezentowali faszyści. Czyli na przykład jak ktoś myśli inaczej od nich, to trzeba go skasować na różne sposoby, tam skancelować w sieci i tak dalej. Likwidacja pewnych książek i treści, czyli cenzura. Wtedy w dawnych latach faszyści palili na stosach niektóre nieprawomyślne książki. No dobra. Prawdziwi patrioci nie maszerują z faszystami. Tak, zdanie prawdziwe, bo wy tam siedzicie na górze Antify, a my tu maszerujemy, my prawdziwi patrioci na ulicy, więc w zasadzie zdanie prawdziwe, tylko o co chodziło? O to, że się drażnić z tymi ludźmi, którzy już i tak wiadomo, że przemaszerują alejami jerozolimskimi. Na czwartym piętrze jednego z budynków w Alejach Jerozolimskich na balkonie stoją osoby z banerem prawdziwi patrioci nie maszerują z faszystami, a skandujący spod balkonu krzyczeli do nich Antifa ma hifa, co też jest prawdą. Gdyby Antifa pozwoliła się zbadać w badaniach ogólnostatystycznych, to w Antifie wychodzi większy poziom HIV-a niż średnia populacyjna narodu. Tylko z narodu trzeba wykluczyć Ukraińców, bo to jest kraj przodujący, jeśli chodzi o HIV-a na kuli ziemskiej poza Afryką. To też są twarde dane. Wszędzie, poza Afryką mówię, wszędzie indziej na świecie jest mniej procentowo ludzi chorych na HIV-a niż na Ukrainie. No dobra, ale teraz o tych faszystach jeszcze chwilka. Otóż Niemcy w poprzednich latach się odzywali, spodziewam się, że odezwą się także w tym roku, że ten polski marsz im się nie podoba i nie będą wskazywali na to, że im się patriotyzm nie podoba. No, bo to trochę głupio by wyszli, jakby im się patriotyzm nie podobał, więc muszą użyć jakiegoś innego słowa. Marsz Niepodległości to jest marsz patriotów. No to tych patriotów trzeba przezwać jakoś. No i elementy faszystowskie, albo radykalne, albo jakieś takie. I teraz, gdyby u Niemców Pojawiła się gadka znowu o faszystach. To już w zeszłym roku było przegapione i 2 lata temu było przegapione. Powinien ktoś typu Duda, niewiele może, ale coś może, wypowiedzieć się może, do Niemców na przykład. Powinien powiedzieć, przyganiał kocioł garnkowi. Otóż u Niemców jest dużo więcej faszystów w liczbach bezwzględnych i w procencie narodu niż w Polsce. Nie wiem, czy to w ogóle w Polsce się da policzyć, bo to jest tak mało, że wypada poza błąd statystyczny. No ale powiedzmy. No więc jeżeli Niemcy zaczynają narzekać na Marsz Niepodległości w Polsce z hasłem, że faszyści maszerowali, nie podoba nam się to, to taki Duda mógłby odpowiedzieć Niemcom, ale oficjalnym listem i upublicznić to i w przemówieniu do narodu, tak żeby poszło w media. Tak po prostu powiedzieć, wy, Niemcy, Trzecia Rzesza tam u was była i Adolf Hitler i do dzisiaj są faszystowskie organizacje i wygrywają różne wybory lokalne. Wy macie pretensje do nas o to, że u nas się zaplątało paru faszystów, nawet jeżeli to prawda. Wy macie do nas o to pretensje? To odpowiadam. Gdyby nie imigracja, imigranci, których przerzucacie nam z powrotem przez granicę, gdybyście nie wyrzucali ludzi jak śmieci przez granicę, tych, którzy już do was dojechali, tych, co się chcecie nimi, tych imigrantów biednych zaopiekować, gdybyście nie traktowali jak worków ze śmieciami i nie przerzucali z powrotem do Polski, to nie byłoby pożywki dla faszystów. Bo faszyści potrzebują pożywki jakiejś, żeby istnieli. W przeciwnym razie młody człowiek się nie chce zapisywać do nielegalnej organizacji faszystowskiej, bo na co mu, przeciwko czemu on miałby tam należeć? No, więc to jest Niemców wina. Po pierwsze inspiracja faszyzmem z Niemiec pochodzi. To skąd przyjechało? Z Niemiec. Co, z Włoch przyjechało? Nie sądzę. Z Hiszpanii przyjechało, gdzie tam jeszcze były, z Argentyny może przyjechało? No nie sądzę, do Polski to przelazło przez granicę z Niemcami. Faszyzm. Więc za cały faszyzm w Polsce odpowiadają Niemcy. Jakiś polityk mógłby im to powiedzieć w twarz, z jakimś tym Sztolcem, czy jak on tam się nazywa, spotkać się i powiedzieć mu, panie, co to za oskarżenia o faszyzm są? U was ich jest więcej, a poza tym od was przylazło i jakbyście imigrantami nas nie zasypywali, no to nie byłoby pożywki dla faszyzmu. Cudowna rzecz na Marszu Niepodległości. Jakąś przerwę bym zrobił, coś państwu może, bo patriotyczny miód państwu pokażę, żeby była cezurka. U mnie są miody patriotyczne. Po pierwsze folwark Karszanek, to licho widać teraz, ale samych Polaków zatrudniam na polskiej ziemi, mam folwark na polskiej ziemi, mam po dziadku ziemię i miód polski, a i z polską czarną porzeczką. No to taki przerywnik był, bo w WC kwadransie waliłem kubkiem.
A w Radiu Wnet by Krzysztof Skowroński mi przerwał w studiu Dziki Zachód, w zastępstwie którego robimy tę audycję dzisiaj. Otóż Marsz Niepodległości muszę pochwalić za to, że pojawiało się to zdjęcie Tuska, który jak po prostu kretyn ze szkoły średniej przykłada pistolet do kręgosłupa urzędującego prezydenta mocarstwa i se takie wygłupy robi. To uważam należy przypominać. Dlaczego? Bo przypominanie tego jak najbardziej służy Polsce. Uwaga! To jest moment wstydliwy. Nie powinien się tak żaden polski urzędnik zachować po szczeniacku. Jak to inaczej tłumaczyć? To żart miał być, no nie lubię go, to mu przyłożę coś z tyłu albo mu kartkę przyczepię na plecach. To jest szczeniackie zachowanie z podstawówki. Więc przypominanie tego na ogół nie służyłoby wizerunkowi Polski, że mamy premiera, który zachowuje się jak szczeniak z podstawówki. Natomiast w tym przypadku należy to przypominać, bo to jest sposób, jeden z wielu i ten może jest słaby, ale będzie trochę skuteczny. To jest sposób na Donalda Tuska. On utracił wszelkie kwalifikacje reprezentowania Rzeczypospolitej Polskiej, narodu polskiego, tego, który maszerował w Marszu Niepodległości, reprezentowania nas wobec prezydenta Trumpa, wobec w związku z tym Stanów Zjednoczonych, wobec w związku z tym największego członka NATO, na którym wobec opieramy naszą obronność, bo wsysamy bazy amerykańskie, ustawiamy je na granicy z Putinem, na granicy z Łukaszenką, obstawiamy się wojskiem amerykańskim, żeby ono nas w ramach NATO broniło, żeby przynajmniej siedzieli tam żołnierze w koszarach, to będzie trudniej bombę w to miejsce zrzucić, a my zaraz przy tych koszarach ustawiamy jakieś nasze ważne rakietki albo inne instrumenty przeciwko agresji ze wschodu. I teraz Donald Tusk z tą jego szczeniacką postawą jest utrudnieniem w stosunku, obciążeniem jest, balastem w stosunkach amerykańskich. Trump te rzeczy wie. Należy w związku z tym, gdzie się tylko da, wklejać te informacje, żeby Trumpowi przypominać, z kim ma do czynienia i żeby, bo inicjatywa jest trochę po stronie Trumpa teraz. Tusek liże buty i mówi, że nie wiem, stosunki z Ameryką, to wszystko dobrze, nic takiego nie mówiłem, nic takiego nie robiłem, nie mówiłem, że Trump jest szpiegiem. Chwilę później puszczamy mu taśmę sprzed niedawno i na której widać, że mówił, a on twierdzi, że nie mówił. Ten facet, Donald Tusk, jest obciążeniem w stosunkach polsko-amerykańskich i przypominanie tego, jak on się zachowywał, jest aktem patriotycznym. Powinniśmy jak najczęściej przypominać, gdzie się da, ulotki rozprowadzać. Trumpowi wrzucić do skrzynki w Mar-a-Lago ulotkę z tą fotografią. Przesyłać do sztabu wyborczego amerykańskiego to, do Klicha do ambasady. To też ciekawa postać, w innej audycji opowiem, że my wysyłamy Takich różnych z poprzedniego systemu służących Rosji Sowieckiej, z PZPR-owców różnych, że wysyłamy za granicę. To człowiek się załamuje. Temat na inne radio wnet niż dzisiejsze. Należy to zdjęcie przypominać i wszystkie wyskoki Sikorskiego należy przypominać, bo to jest jakiś lewar, być może ich podważymy skutecznie masą naszych działań, takich obrazków, być może podważymy, nie mamy możliwości ich nie wybrać teraz drugi raz w wyborach, bo nie ma żadnych wyborów, oni się sami tam poustawiali, ale można podważyć ich i Ameryka zdecyduje. No z tymi dwoma panami cały naród nam przysyła listy z tym idiotycznym zachowaniem. Tusk się wypiera różnych swoich słów, opowiada o mnie, Donald Trump mówi, że 30 lat byłem agentem. No to z panami raczej nie chcemy rozmawiać, bo po prostu zwyczajnie. Nie estetycznie nam jest z tobą, Radziu Sikorski, rozmawiać. To Amerykanie mogliby powiedzieć. A kiedy to powiedzą? Jak my będziemy zasypywać Amerykanów tymi informacjami? I jeszcze prowokacje na Marszu Niepodległości, zawsze druga strona coś tam prowokuje. Mnie się to nawet podoba. Ja ogólnie lubię prowokacje w takim pewnym uczciwym zakresie. Bo jak jest wygrzebany bruk, wiadomo, gdzie będzie trasa Marszu Niepodległości i wiadomo, że kontroluje tę trasę prezydent miasta Trzaskowski i on, ten sam gość, który kontroluje remonty chodników i ulic. I nagle na trasie marszu, którą on wyznaczył, są rozgrzebane chodniki i ktoś tam brukowce zostawił, bo tam rury szukali jakieś, zostawili, w poniedziałek będą, czy tam we wtorek kontynuować robotę. To są prowokacje nieuczciwe. Leży kamień, wysyła ktoś prowokatora, jest kamień gotowy, może się coś zdarzyć, a kamień to już jest duża rzecz, może w głowę uderzyć. Ale takie tam inne prowokacje, jak tutaj, że flaga szatańska tęczowa została wywieszona na budynku, na trasie przemarszu, a dwa piętra niżej, to będzie słabo widać, ale widać, dwa piętra niżej, tutaj wisi ta szatańska flaga, a dwa piętra niżej ktoś ustawił na balkoniku kamerę i filmuje reakcję. Okej. Zbierają jakieś informacje przeciwko Polakom, bo ich tam jest, o, taki procent jest tych tęczowych, no ale zbierają jakieś swoje punkty, a niech se filmują. A my mamy prawo krzyczeć do tej flagi egzorcyzmy. Mamy prawo do tej flagi krzyczeć, co nam się żywnie podoba. Takie nasze prawo na razie. Ale tuż obok tego mieszkania z szatańską flagą stoi straż pożarna i samochód ekipy TVP, a 30 metrów głębiej w parku potężny oddział, tu ktoś napisał psów, przetłumaczę na polski, chodzi o policjantów. Czy milicjantów obywatelskich, więc to grubsza prowokacja jest ustawiona i to już jest przeciw Polsce.
TVP, formalnie państwowa, realnie rządowa telewizja uczestniczy w takiej ustawce, wywieźcie flagę, postawcie kamerę, my będziemy mieli ekipę w pobliżu, policjanci tam będą w parku zaparkowani. Gdyby się coś zdarzyło, to mamy materiał. No to media nie powinny w ten sposób działać. Media powinny relacjonować zdarzenia, które się pojawiły same z siebie, a nie kreować zdarzenia, szczególnie takie gorące, pod kamerę. Kolejna, to już nie prowokacja, to jest złośliwość, taka wredność szatańska. Hukinol na trasie Marszu Niepodległości. Hukinol to jest środek do odstraszania dzików. W miastach się go stosuje. Dlatego był w Warszawie. Bo do miast podchodzą dziki, bo jest za mało myśliwych, za mało zezwoleń na strzelanie do dzików. Powinno być strzelaj do wszystkiego dzika, co się rusza. Ich jest za dużo. Lasy się kurczą, więc dzików jest ogólnie za dużo, włażą do miasta. Kto w Sopocie mieszka, to wie, że strach wynosić śmieci o niektórych porach dnia. W Gdyni jest to samo, bo cię dzik może poturbować w drodze do śmietnika, bo on też jest w drodze do śmietnika, bo ty coś wynosisz i wyrzucasz za dużo jedzenia człowieku, w związku z tym dzik cię nachodzi. No i miasta się bronią w ten sposób, że kupują ten strasznie śmierdząca rzecz, że nawet świnia dzika nie chce tego wąchać. No i rozlano tenże. W Alejach Jerozolimskich to nie sądzę, żeby była taka potrzeba, że przeciw dzikom to rozlano. No ale rozlano na trasie Marszu Niepodległości tenże śmierdzący środek i teraz marsz przejdzie. Natomiast smród w Warszawie pozostanie, z czego słynie prezydent miasta Warszawy Trzaskowski. Śmierdząca rura, która żygała szambem do rzeki. Nie wiem, czy jeszcze żyga, czy nie żyga, ale to cała Polska oglądała i wszyscy zieloni na zachodzie próbowali nie oglądać tego i nie było żadnych reakcji ani z polskich zielonych, ani z zagranicznych. Nie zdetronizowali Trzaskowskiego za tamten smród. I tutaj, no, kto to miał i kupił? Czy hukinol mogę kupić bez recepty w aptece, bo do mnie dziki do śmietnika podchodzą i chciałem sobie tam trochę rozlać. Nie sprawdzałem, nie zdążyłem. Audycja jest 11 listopada nagrywana, w związku z tym nie sprawdziłem, czy to jest w normalnym obrocie, czyli czy teoretycznie mógł to przynieść ktoś z Antify na przykład, bo nie lubi tych faszystów z Marszu Niepodległości i on to wylał. Czy też jest to środek reglamentowany, tenże hukinol, i mają go wyłącznie władze miasta? To byłaby informacja bardzo cenna, bo <laughs> wtedy można przeprowadzić dochodzenie i sprawdzić, dobra, to jak to wyciekło z waszych magazynów, panie Trzaskowski, słynny od smrodów wszelkich.
No i rzecz dla mnie bardzo ważna, że grupa, z którą ja się identyfikuję, czyli męski różaniec, zawsze jest na Marszu Niepodległości, a jeszcze się pojawiły figury. Tutaj taka, ale widziałem też, że niesiono obraz Matki Bożej Częstochowskiej w dużych ramach i brakuje mi trochę głosu Kościoła, bo na takie manifestacje dawno temu przychodził biskup z monstrancją i prowadził. Czyli był baldachim, była eskorta, otoczenie, był orszak królewski i król szedł na przedzie. Dużo trudniej byłoby tym wszystkim złym ludziom, szczególnie spod tęczowej flagi, zwalczać Marsz Niepodległości, gdyby tam Pan Jezus maszerował tak jak w Boże Ciało. Przypomnę, że do tego stopnia to było obecne w polskiej kulturze i dopuszczone, że nawet ten obrzydliwy komunista Bierut, którego Stalin wyznaczył na władcę Polski po II wojnie światowej. On uczestniczył, nie wiem czy raz, czy więcej, ale zaraz na początku PRL-u w procesjach Bożego Ciała i podtrzymywał za łokieć niosącego monstrancję. Są takie zdjęcia. No więc dobrze, że figury Maryi szły i obrazy maryjne i szkoda, że nie było biskupa w pełnym orszaku, albo cały episkopat mógłby maszerować. To nie jest angażowanie się w politykę, tylko niepodległość gwarantuje istnienie Kościoła w Polsce, swobód religijnych, które nam są potrzebne. Teraz w Radiu Wnet poszłaby jakaś piosenka, ale ponieważ w Radiu Wnet nas nie ma dzisiaj, to pokażę w moim sklepie coś, co bardzo się przydaje na marszach niepodległości. To jest bojowy różaniec, ten jest maryjny. On jest bojowy, dlatego że tutaj jest linka spadochronowa, czyli to się nie urwie w samochodzie. Raczej wyrwiesz lewarek zmiany biegów, zaczepiwszy się tym różańcem, niż zerwiesz różaniec. No i kulki są też porządne. W razie jakby coś, broń się różańcem. Na różańcu, z różańcem ogólnie. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.